Cześć, tym razem witam Was w Gruzji, w regionie Svaneti. Dzisiaj będziemy przygotowywali taką tradycyjną, regionalną potrawę, która nazywa się kubdari. To będzie kubdari z mięsem. Ostatnio jadłem kubdari z rybą. Do tego mamy, zobaczcie, kaszankę, ale ona jeszcze nie jest tak w takiej formie, którą będziemy jedli. Zobaczcie, jak pięknie wygląda, jak u mojego dziadka. Dobra, ale więcej nie będę teraz już nawijał. Za chwileczkę przyjdzie gospodyni Lali, która pokaże nam cały ten proces. A więc serdecznie zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, Lali nie mówi po rosyjsku, a ja nie mówię po gruzińsku, więc w tle mamy takiego, wiecie, cichego tłumacza, którego wy nie będziecie słyszeć, ale ja będę opowiadał cały proces już po polsku. No taka trochę trudność, no ale jestem, słuchajcie, w drugim końcu świata. Dobra, robimy ciasto do kubdari. Zobaczcie, tutaj mamy mąkę. Teraz Lali sypie sól, dodaję zakwas, to jest, jak wiecie, starter, stare, stare ciasto, które ono sobie żyje, cały czas gdzieś tam jest hodowane. I woda. Czasu marnował nie będę, tylko będę kroił mięso do naszego kubdari. To jest, zobaczcie, cielęcina, ale cielęcina tłusta i nigdy nie mieli jej się tutaj maszynką do mięsa, tylko kroi nożem w taką kosteczkę. Słuchajcie, to są warunki takie domowe, nie tak jak u mnie w kuchni, ale dajemy radę.
დაჭრილი ხორცი მოვათავსოთ ჯამში.
Sól.
A, sól. No. Zanim zapakujemy wszystko w ciasto, Lali położyła na blachę bardzo gorącą, zobaczcie, kawałek czy troszeczkę tego farszu, żeby spróbować, czy jest dobrze przyprawione. Żeby później nie okazało się albo przesolone, albo niedosolone. Tak robią profesjonaliści. Spróbujmy. Wow. Perfekt. Jakie to dobre, mówię wam.
მადლობა. Спасибо.
Очень.
Давай.
Jeszcze немножко. <laughs> To jest ten kotlecik z blachy. Wow. Spice, pikantny. Taki aromatyczny, przyprawiony. Nie mogę się doczekać, jak to będzie wszystko w cieście. To się udusi, uparuje tam w środku, upiecze i chrupiące ciasto do tego. Dobra, robimy dalej. No i przyszedł czas, byśmy dokończyli kubdari. Ciasto, zobaczcie, pięknie wyrosło. Wyrastanie ciasta, jaki czas wam nie powiem, bo To wszystko zależy od temperatury tutaj na zewnątrz, bo ciasto po prostu sobie stoi i wyrasta. Zobaczcie, jakie ono jest delikatne. Jak galaretka. Zobaczcie, jakie jest ciasto elastyczne na naturalnych drożdżach. I mięso, które wcześniej przygotowywaliśmy. Teraz bierzemy cielęcinę i zobaczcie, i Lali topi to mięso w cieście. <laughs> I teraz właśnie bardzo ważne jest, by ciasto najpierw położyć na gorącą blachę. Widzicie? Po to przyjechałem na warsztaty. I będzie chrupiące i pyszne. O, jeszcze jest taka łycha, którą trzeba później będzie wyjąć to wszystko. No i mamy kubdari gotowe. Zobaczcie, jak wyrosło pięknie. Niesamowicie to wygląda. Zobaczcie. Dobrze wypieczony chleb. O, jak pachnie. I teraz kolejne kubdari leci, ląduje w piekarniku. Zobaczcie. Ło. Normalnie jak w piekarni. I pach na rozgrzaną patelnię. Przypomina mi się dzieciństwo. Tak się właśnie odgrzewało pyszną kaszankę, tak na chrupiącą skórkę.
და სუნელები, ხახვი, ცოტა ბრინჯს უშლები ცხიმის გამო, ნიორი და აი ეს ყველაფერი რაც მარილში გაუკეთებთ და იმაში კუბდარში უკეთდებთ.
I takaż właśnie tu dzisiaj będzie. Tego oczekuję, ale pewnie tak będzie.
Otworzę jak burgera, zobaczcie. Ojoj. Zobaczcie, jak to wygląda przepięknie. No jak zapachniało. Niesamowite. I za chwileczkę wujek Tomek to spróbuje. I już idzie kaszanka. Zobaczcie kaszankę. Chyba bardziej czekam na tą kaszankę jak na kubdari. Też przekroimy. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Może tak, o. Zobaczcie, kaszanka jest z ryżem. Są kawałki wątróbki, jest ryż, krew na pewno też jest, ale jakie przyprawy jeszcze nie wiem. Dopiero jak spróbujemy, się przekonamy. No i co? I zaraz wołamy gospodynię i będziemy próbować. No i przyszedł czas, byśmy tego wszystkiego spróbowali. Z jednej i z drugiej strony siedzą dwie piękne kobiety, dzięki którym tak naprawdę jestem tu, gdzie jestem. Maria zorganizowała to wszystko dla nas, a Ksenia nas ugościła. Ksenia bardzo dobrze mówi też, no tak, w rosyjskim, żeby mógł się dogadać, bo nie wszyscy Gruzini tutaj rozmawiają, a Maria po angielsku, bo również angielski jest potrzebny, więc jak widzicie, cały sztab osób był potrzebny, by zrealizować ten program fajny. No dobra, no możemy spróbować, więcej nie będziemy dyskutować. Wszystkie informacje znajdziecie, słuchajcie, w opisie filmu, w linku do Marii strony i tam dzwońcie do niej, organizujcie sobie wypady, bo naprawdę warto. Dobra, Kseniu, bo ty znasz, jak to zrobić, to czyń te honory. Kubdari jeszcze kroimy na dwie części. Ja przekroiłem to na pół, bo myślałem, że to po takim kawałku dużym się je. No dobra, no. Niech i tak będzie, że ja pierwszy dostałem na talerz.
Пробуйте.
No.
Ага.
Smacznego. Wow.
Лали.
To jest przepyszne.
Очень вкусно. Спасибо.
Słuchajcie, to jest tak przyprawione, że Normalnie portki wyrywa. Большое спасибо, Lali. Это очень вкусно. Очень вкусно.
Ива Сухари на сванском.
Ива
Ива Сухари.
Ewa Suchari.
Ива სუხარი, ცკაი.
To na swańsku, to nawet nie po gruzińsku.
По-грузинскому Диди Мадлоба.
Dzidzi Madloba.
დიდი მადლობა, ივასუხარი.
No już prawie znam swański, gruziński.
Большое спасибо. სანენაზე.
Zobaczcie, jak jestem pilny uczeń. A to szuszu. To ten ciągutek ziemniaczany. Wow. Ja tu się, słuchajcie, nie mogę najeść.
Dla dziewczyn trochę zostaw.
Didi madloba, Ksenia.
Wow. Delikatne, pyszne, lekko ciągniące się, ale to dobre. Tutejszy domowy koniak. Prawdziwy, zrobiony jabłek w tradycyjny sposób. Destylowany, po prostu coś cudownego. Tak, tak szybko plasterek kaszanki. Bo na to czekałem. Jak cudownie pachnie takimi, wiecie, przyprawami tutejszymi. Wow, cudowne. Wow. Naturalny, prawdziwy górski miód. I tak trzeba. Nie wiem, dużo, niedużo. No tak. Jak się ciągnie.
А?
Pychota.
Гемрелия.
Gimrelia. Это nie amerykańskie pankejki.
Zalian Gemrelia.
Нет, это натурально, здорово и здорово.
Nie. Wow.
Słuchajcie, zjadłam chyba z milion kubdari w Swaneti, ale takie jak Lali nam zrobiła, to kubdari to jest mistrzostwo świata tutaj, słuchajcie. No po prostu fantastyczne.
Posłuchajcie, przewodniczka, która od wielu, wielu lat przebywa w Gruzji, to znaczy nie mieszka tutaj w Gruzji, ale po prostu przebywa z grupami turystycznymi, po prostu jest tutaj praktycznie non-stop i wie, co mówi.
Palce lizać.
Kseniu, хороший
Это супер, супер. Все как надо, очень тонкое тесто, сочное, пропитанное. Это самое главное.
это как надо.
Это как надо, самое лучшее. И запах, и вкус. Супер. Молодец, приготовил вкусный kubdari.
Nie, nie, to nie ja. No co, no i my sobie tutaj będziemy ucztować, a was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z Gruzji, bo takie się pojawią. I do zobaczenia. Laila, ja.
ლალი.
Лайла тоже можно, вот она, Лайла.
Nie, Laila, tylko...
Вот она, эта гора такая красивая. Вот она, это гора Лайла.
Lali. Tamten
Laila, okej.
Ага, Лали.
bliżej Lali, bliżej Lali.
Lali, Lali.
Ла?
ლალი ლაილა.
Lali, bardzo, bardzo dziękuję, że przyjęłaś nas tak bardzo serdecznie, że pokazałaś nam, jak przygotować te wspaniałe, pyszne potrawy. No i może być do zobaczenia, może być wstrzecimся.
ივასუხარი, მოხმარ მასარდერი აღერამ ხავეჩეჟინ. დიდი მადლობა, რომ მოხვედით და დაინტერესდით სვანური სამზარეულოთი. Большое спасибо.
Большое спасибо.
Thank you. Thank you.
Thank you. <laughs> Tak było. To był swański język. Do gruzińskiego niepodobny. Do zobaczenia. No i kolejny dzień kulinarny za nami. Było pysznie.
Tak, prawdziwa kuchnia swańska.
Tak, prawdziwa swańska kuchnia była przecudowna. I co dalej? Gdzie dalej mnie zabierasz, Maria?
Zabieram cię jutro, Tomku, do Uszguli. Przepięknej wsi, słuchaj, najwyżej zamieszkałej tutaj w Europie. I dalej będziemy w Swaneti, czyli w tym regionie, w którym jesteśmy.
Tak.
Ale tam też musisz spróbować specjałów. Próbowałeś części, a jutro zobaczysz jeszcze inne, typowe dla tego miejsca delikatesy tak naprawdę.
Tak. No, także czekajcie i oglądajcie. Do zobaczenia.
A teraz do cerkwi.
Do cerkwi.
<laughs>
<laughs>